No, witam Was ponownie. Etap zasilaczy na tą chwilę ma się troszkę, że tak powiem, inaczej niż planowałem, więc pamiętacie zapewne ten zasilacz na LM 317. Było tego kilka sztuk tutaj wpakowanych. Docelowo zrobiłem test, czyli w tym miejscu mniej więcej, gdzie moja myszka w tej chwili, tutaj, wpakowałem MOSFETA, który miał ograniczać tutaj napięcie, żeby wszystko nie zostało ubijane, że tak powiem, na LM-ach. Powstało takie coś. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Tutaj mamy nasze nieszczęsne LM-y. Tu idę tylko 5. Widać równie dobrze rezystory jakby emiterowe, no w tym wypadku trudno je nazwać emiterowymi. No i nasza reszta płytki. Tutaj jest nasz MOSFET. O tutaj, tu. Ograniczający to napięcie wstępnie. I cóż wam mogę powiedzieć? Projekt został zarzucony. Przyczyna bardzo prosta. Niby teoretycznie wszystko to by działało. No bo fizycznie to działało. No pomimo tak potężnego wentylatora, <clears throat> radiatora, przepraszam, z zamontowanym wentylatorem, no uzyskałem po prostu tutaj niezły grzejnik. W związku z czym po prostu, no tak to wyszło, jeśli chodzi o płytkę. Druga nawet nie wiem, czy tu było dużo poprawek. Nawet nie, jak widzicie. Całkiem to wyszło jakoś tak w normie, nawet nie bawiłem się w solder maskę. No ewidentnie przecież był to tylko, że tak powiem, prototyp. Te MOSFETy, jak widać tutaj, wiecie, żeby to można było lepiej zobaczyć. Czekajcie, może ja doświetlę, bo jednak to światełko, które mamy, to jest nieporozumienie. No, tutaj zobaczcie, tutaj są te dwa MOSFETy na radiatorze. O, pod moim palcem jeden, tutaj jest drugi. Tu są kondensatorki. No ta pojemność była trochę mała, ale do tego, co potrzebowałem sprawdzić, sprawdziła się w zupełności. Może jeszcze raz tą płyteczkę. No taka nam wyszła. Płytka główna wyszła taka. No i tak jak mówię, no projekt zarzuciłem. Przyczyna była prosta, no uzyska no, takiego grzejnika, no to po prostu bez sensu. Zupełnie. Natomiast nie osiadłem na laurach. Poszedłem dalej w temat, jako że lubię takie eksperymenty. Teraz wam pokażę na początek stary zasilacz, a potem wam pokażę już przód, który dzisiaj odebrałem od nowego, więc to jest Mój pierwszy zasilacz, <clears throat> może inaczej, to był drugi. Pierwszy gdzieś tam sobie leży tutaj, nawet o, mam go pod ręką. Już widać, że bez gałek. Pierwszy wyglądał w ten sposób. Docelowo został przerobiony tak, że tutaj jest po prostu przełączane przełącznikiem, opisanym jeszcze jako prąd. O, słyszycie go? Tutaj są wystopniowane elemy, no regulacja, wiadomo, napięcia, przełączanie pomiaru, czy to ma być woltomierz, czy amperomierz, wymuszenie chłodzenia. No to był pierwszy wynalazek. Nie wiem, jak on tam w środku teraz wygląda, bo on jest tak troszkę po macoszemu już traktowany przeze mnie. No ale zobaczcie. Może nie będzie dużego wstydu. Tak to mi wyszło wtedy. Tu jest płytka przełączania uzwojeń transformatora. Transformator, wentylatory. No i tutaj elementy regulacyjne. Wyświetlacz jeszcze na ICL-u. No ale tak jak mówię, to był pierwszy prototyp. Drugim był ten. Jak widać w tej chwili nawet ładuję akumulator do wiertarki nim. I on też działa. Do dziś dnia jest wykorzystywany. No, to miała być taka próba, spełzła na niczym. No uznałem, że po prostu jest to porażka, no szkoda zachodu. I teraz usuńmy tą porażkę. Ona czeka już na zdemontowanie. I to będzie obecnie składane. Czekajcie. Na razie wygląda to tak jeszcze niefantastycznie, ponieważ tu jeszcze przewody poprzerabiam. Pierwotnie był pomysł nad zastosowaniem takiego wyświetlacza, no jak tutaj. No ale stwierdziłem, że nie, to nie jest to. Tutaj mamy elektronikę, układ MIA 723, regulacja prądu, napięcia. Zasilacz ma regulację od zera, w związku z tym jest tutaj dołożony stabilizator wytwarzający napięcie ujemne. Tutaj potencjometry, widzicie, jeden tak tutaj wżeniłem, drugi mamy tutaj. Tutaj bateria kondensatorków z mostkiem. No stąd nam to zasilanko, że tak powiem, leci tutaj. No i tutaj na stopień wykańczający całokształt, czyli na te dwa tranzystory. Docelowo chyba dołożę jeszcze przynajmniej jeden. Oczywiście tutaj mamy zamontowany wentylatorek, który będzie sterowany elektronicznie. No i to jest na razie na tą chwilę. Docelowo przód już właśnie, jak już zacząłem Wam wspominać, dzisiaj odebrałem. To będzie nasz panel przedni. Jednak nie pójdzie tamten wskaźnik zasilania napięcia i prądu. Dokładnie będzie to będzie tak. Odpowiednie wskaźniczki już zostały zakupione. Jak widzicie, przód przygotowany. Tutaj płyta, która będzie pod tym jakby panelem przednim, ona będzie wzmacniała całość, ponieważ to jest dość miękkie, a musi to być troszkę usztywnione. No i docelowo będzie to taki zasilaczyk. Jak go skończę składać, bo to już została kwestia dopieszczenia, muszę coś dorobić. Jako że wymyśliłem sobie, że będzie tu opcja ładowania telefonu, tutaj będzie w tym miejscu dokładnie gniazdo USB. Muszę dorobić tylko stabilizator na 5 V, co nie jest żadnym problemem. Tym bardziej, że z tego transformatora, widzicie, tutaj było wyprowadzone dodatkowe uzwojenie, które służyło do zasilania tego otomiernika. Więc wykorzystam to napięcie do stabilizatora, żeby można było zawsze podpiąć mikroskop, który często z niego korzystam, jest zasilany z USB, jak również telefon podładować czy coś, żeby to było po prostu pod ręką. To jest jedna rzecz, no i muszę dorobić, i prawdopodobnie to pójdzie na tej samej płytce, muszę dorobić tylko płytkę elektroniki sterującą załączanie wentylatora, bo nie chcę, żeby on mi non stop hałasował. Tym bardziej, że w momencie, kiedy nie będę ciągnął z niego dużych prądów, ani wymuszał na nim dużego spadku napięcia, po prostu on się nie powinien w zasadzie grzać. Także tutaj nie ma potrzeby ciągłej pracy wentylatora. Zasilacz jest oparty na schemacie bodajże układu K-301, dostępnego w internecie. Zresztą spróbuję go Wam pokazać. Czekajcie, może na chwilkę odsunę tę lampę. Z całą pewnością gdzieś go tutaj mam. Jest zasilacz K-301.
To jest chyba ta ostatnia wersja płytki. Tak to miało pierwotnie wyglądać, czyli to miała być płytka pod tranzystory. To jest płytka, że tak powiem, ta główna. Tu jest płytka kondensatorów. Tak to jest mniej więcej zrealizowane. Jak to wygląda na schemacie? No już patrzymy. Jest to coś takiego. No tutaj ta bateria kondensatorków. Tutaj widzimy zasilacz napięcia ujemnego. Dzięki niemu mamy 0 na wyjściu. Tutaj obwód wskaźnika, który powinien nam pokazywać, kiedy załączy się zabezpieczenie przeciwzwarciowe albo jest przeciążenie. Szczerze powiem, usunąłem to. Także w mojej wersji tego nie ma. No tutaj jest pojedynczy tranzystor wyjściowy. Ja to zastąpiłem dwoma sztukami. W oryginale tutaj był mniejszy tranzystor sterujący. Ja dałem Darlingtona tip. No i nasz układ scalony, który zarządza tym całym interesem. Przetestowałem już ograniczenie prądowe, spisuje się bardzo fajnie. Wszystko to działa. Jeśli chodzi o wydajność prądową, też jest nieźle. Przewody się przytapiają w razie potrzeby, aczkolwiek takowej nie ma. Nic się nie dzieje, nic się nie pali, wszystko się wyłącza. Dobra, to jest na tą chwilę tyle. To tylko tak gwoli ciekawości chciałem o tym wspomnieć. No i co? To kończę. Zaproszę Was, jak już to wszystko poupycham ładnie w tą obudowę. Będzie to miało ręce i nogi, jakoś wyglądało. No i wtedy się nie omieszkam pochwalić całokształtem. Natomiast kończę to i od razu zaczynam nagrywać kolejny filmik, który może zainteresować niektórych z Was, przynajmniej mnie to troszkę wybrało, że tak powiem, <laughs> nerwów. Mianowicie mowa o Arduino, ale nie bezpośrednio Arduino jako takim, bo to żadna sztuka, kupić Arduino, podpiąć jest po temacie. Ale zróbmy sobie coś, co będzie odpowiednikiem, zaprogramujmy to bez korzystania w ogóle z Arduino i miejmy taką platformę pod ręką. Często się coś robi, zdarzy nam się, że zablokujemy sobie procesor, chociażby w ten sposób, że przez niechcący przełączymy, nie wiem, na zewnętrzny rezonator albo coś, a nie mamy go pod ręką. Ja na przykład korzystam, ale to nie, to właśnie, to wszystko Wam powiem za chwilę w następnym filmie. Ten jest tylko takim, że tak powiem, wyjaśnieniem, dlaczego na razie projekt zasilacza utknął. Bo tak jak mówię, no jest to chwilowe, cały czas nad tym pracuję. Po drodze było parę innych pomysłów, tak więc na razie widzimy się w następnym filmie, pewnie jeszcze dzisiaj.